Ja chyba czuję, że złapałem okropnego lenia. Tutaj, tak wprawdzie od dawna nic się nie zmienia. Rapy, melanż, rapy, melanż. Coraz częściej porusza mnie wena i czuję, że robię krok w przód, po czym znów zaczynam od zera. Emocjonalna bariera, wiem, że to sprawi, że znienawidzisz mnie teraz. We mnie nie zobaczysz skurwiela, ale czasem zawieje chłodem i tłukę szklane serca. Jestem szczery, łykałem serum prawdy nieraz. Chyba czas przerwać ciszę, nie chcę zdzierać gardła, ale mam dosyć milczenia, bo jebana obojętność często wspólnej drogi ślady zaciera. I chyba zbyt często myśli powielam, ale wiem, że powinienem zacząć mówić o uczuciach teraz. Widzę złudne spojrzenia i chyba zbyt często na kłamstwo się nabieram. Atmosfera zaczyna się robić gęsta jak dym z kamela. Nic się nie zmienia, słyszę, że na gorsze się zmieniam. Nie uważam się za rapera, po prostu chcę mówić o emocjach, temat rzeka. Znalazłem przyjaciela w tych wersach, mam ciężki orzech do zgryzienia. Upadki, uniesienia, nawet nie wiesz, ile miałbym ci dzisiaj do powiedzenia. Wszystko co we mnie, złamana bariera. Chcę o tym mówić, przebacz. Dzisiaj coś mnie rozdziera, a jutro będzie tak samo. Przepraszam, że nic się nie zmienia.